Witam serdecznie. Przyszła do mnie paka od Peweks Recycling z licytacji kubka. Tu jest na pewno kubek. Tu w gratisie. Zobaczmy, co tam jest. Nie wiem, nie oglądałem. Podstaweczki pod browar. Aha. Tak się to prezentuje. Hmm. Jest jeszcze otwieracz do piwka. I co? Jeszcze jedna podstaweczka. Dobra, ale teraz przejdźmy do tego, co żeśmy licytowali. No. O, proszę. Jest długopis Pewex Recycling. Położymy tutaj. Jest otwieracz Pewex Recycling. Słabe światło tu mam. Jest kubeczek. Oczywiście, nie wiem, czy widać. On jak się ogrzeje, to lepiej widać. To się robi peweksowy. Dobra. Dzięki Pewek za gratisa. Nie spodziewałem się. Zachęcam wszystkich do licytacji na rzecz kolegi Łukiego.
I co? I pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam też na kanał P W S Recycling oczywiście. I dalsze pomaganie koledze. Strzelają te bańki. Fajna zabawa. Dobra, widzimy się gdzieś w lesie. Witam ponownie w lesie. Chodzę sobie, chodzę. Bardzo mi się podoba. Mało śmieci. Znalazłem jeden przy drodze. Kawałek jakiś błotnika z motorowera chyba. Pogoda jak widać. Piękne słoneczko. Ale rano było mroźno. Nie wiem ile było stopni, ale dość konkretnie. Jak widać w lesie jeszcze resztki śniegu. Oby to były ostatnie podrygi zimy, bo nie lubię zimy. Tyle w temacie. Dobra. Podoba mi się tu, czysto jest. Włączę się jak coś znajdę. Teraz się udało znaleźć. Wody trochę wylałem, ale lodu zostało. Wpadła jeszcze słoiczek jeden. Jedna butla po takim plastikowym kubuś play czy coś tam. Jakieś do dzieci. Coś tam, coś tam. Teraz taka butelczyna. Chodzę, kręcę się z nadzieją, że jakiegoś zrzuta by się znalazło, ale po lesie to ja chodzę może czterdzieści lat i na razie dwie sztuki takie z jakichś koziołków. Takie malutkie mi się udało znaleźć. Ale może kiedyś się uda. Teraz znalazłem parę butli, parę worków. Takich, takich o, takich jakichś poszarpanych reklamówek. Parę tam mam. To widzicie, w torbie przybywa. Widzę jeszcze tu jakąś butelczynę.
Po jakimś winiaczu. Nie leży za długo, bo żadnych niewolników jeszcze w środku nie ma. Piękny lasek. Muszę tu wpaść na grzyby. A, ale niestety czar prysnął. Tam w oddali, nie wiem czy widzicie, tam w tym miejscu coś, cholerstwo jakieś. Wyjdę sobie na drogę, nie będę szedł tym lasem. O, dobra. Ajajaj. Zrobili takie ustrojstwo. Wszystko fajne, no wiadomo. Wszystko jest do ludzi, nie? Tylko powiedzcie, czemu te debile wszystko wywalają dookoła? No już inaczej ich nie idzie nazwać, bo to się po prostu w głowie nie mieści. Wszędzie butle, worki. To to nawet nie wiem co to jest, jakaś, jakaś folia taka termiczna, nie wiem. A to? Ha. Brakło mi słów. Ja pingole. Tak fajnie było, nie? Dobra, biorę to na kupę i zobaczymy, ile tego jest. Dobra, pozbierane. I co powiecie na to? Opłaci się w ogóle ludziom takie miejsca fajne robić? Bo według mnie wziął te pieńki, pociął i wywiózł stąd, żeby tego tu nie było. Jakby tu nie było tego miejsca, to by nie było też tego. Ja pierdzielę. I to dodam, że nie ruszyłem tamtych torbów w ogóle. Dobra. Koniec gadki, trzeba to pakować i uciekać, bo nic więcej i tak nie zabiorę. I tak nie zabiorę wszystkiego, nie ma szans. Ale coś wezmę. Dobra, pozbierane. Jak widać, dwie torby.
Ojajajajajajaj. Tamtego nie wezmę. Nie ma szans. Bo jak drogą pójdę, to jeszcze coś znajdę. I co potem zrobię? Dobra, zabieramy te dwie torby. A to może jakiś się leśniczy wy... Jest poukładane na jednym miejscu. Może się jakiś leśniczy wykaże. Może ja zadzwonię do niego, bo go znam z tego rejonu. Zobaczymy. Słyszycie? Jadą po mnie. Na sygnale. Ciekawe, co mi powiedzą. I co? Jadą po mnie? Policja jest, ale nie po mnie. Przejechali. Pełno ziemi w tej butli. Takie szamp- szampańskie tutaj butle są. W ogóle jest tu dużo cyrku. Jakieś zwierzę tu skończyło żywota. Patrzcie, jakie kości wielgachne. Oczywiście ze mnie tam żaden znawca, antropolog nie jest. No ale patrzcie, jakie kościska. Nie wiem, co to. Takie duże, może z miednicy albo z czego. Nie wiem, nie znam się. Ale pełno. Tu znowu taka duża na ziemi. Ale zabierzemy tego fanta. Tego fancika zabierzemy, bo jest niezbyt. Tylko że ja nie mam znowu miejsca. A tu jest cyrk, no. Patrzcie na to, jakieś zrzutowisko. Ale widzę parę ciekawych fancików. Jak widzicie, torby są prawie pełne, więc nie zabiorę dużo. Muszę się tu jeszcze raz wybrać. Dobra, szukamy czegoś ciekawego. Trafiły się takie znajdy. Musztardóweczki tradycyjne, brązowe, białe. Trafiła się taka jedna, też z przykrywką. Nie wiem, muszę to umyć i zobaczyć. Taka ciekawa butla. Pisze, że litrowa. Moim zdaniem stary. Zobaczymy. Mamy ekspertów. <laughs> To jest hit. Hit tamtych lat. Szampon piwny. Ciekawe, czy to jest z piwa, czy z piwoni. Podejrzewam, że z piwoni, bo z piwa to by się nikt nie... Tu jest taki jakiś.
sto pięćdziesiąt złotych drogi był. Fajna butla, ale nie ma niestety dna. Nie wiem po czym to. Kwasek cytrynowy. Nie wiadomo, co to mogło być. No, jakaś kobieta sobie do lasu wjechała. Ciekawe po co. Szklanica taka wyszła. Tylko że to koło butelki z wódką leżało, to chyba ktoś sobie przyniósł i sobie pił wódkę. Mało ważne. Dobra, jeszcze taka fajna mała buteleczka. Nie wiem, coś tu pisze. Nie, to jakieś mało ważne. No i tyle zostaje, bo nie jestem w stanie tego zabrać. No, kobieta z psem. Dobra, ładuję to i ciśniemy do auta. Dobra, kochani, tak to wygląda. Dwie torby, ile się dało, tyle wziąłem. Trzeba tam jeszcze wrócić, bo tam stare rzeczy są. Może sobie kopaczkę nawet wezmę, bo dość tam ciekawe artefakty wychodzą. No zobaczymy. Zobaczymy. Dobra, kochani, dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.